Cześć, tutaj Agata, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was, myślę, że z dosyć krótkim filmikiem. Będzie to tag czytelnicze nawyki, żebyście mogli mnie trochę lepiej poznać, bo ja jeszcze na Instagramie w sumie też nie robiłam nic takiego. A więc tak, tutaj mam telefon, mam na nim pytania, więc y, możemy już zacząć. Pierwsze pytanie to, czy masz w domu konkretne miejsce do czytania? I ja zazwyczaj czytam, jak u siebie w pokoju czytam, to w łóżku, po prostu leżę sobie na łóżku i czytam na leżąco. Czasami zdarzy mi się też przy biurku siedzieć i czytać. Drugie pytanie, czy w trakcie czytania używasz zakładek czy przypadkowych świstków papieru? Ja zawsze używam zakładek, mam ich tak dużo, że po prostu <laughs> zawsze się gdzieś jakaś nawinie pod rękę i zawsze mam jakąś przy sobie. Kolejne pytanie to, czy możesz po prostu skończyć czytać książkę, czy musisz dojść do końca rozdziału, czy okrągłej liczby stron? Ja zazwyczaj staram się czytać do końca rozdziałów. No zależy, czy są długie, czy takie w miarę krótkie, ale jeżeli miałabym skończyć tak po prostu w trakcie czytania danego rozdziału, to nie jest to dla mnie żaden problem, ale zazwyczaj staram się po prostu dokończa, dokończać rozdział do końca. Dokończyć do końca. No, kończyć rozdział po prostu. Czy pijesz albo jesz w trakcie czytania? Tak, ja bardzo lubię coś sobie chrupać, jakieś, nie wiem, orzeszki, coś takiego podczas czytania. I bardzo lubię też pić kawę albo herbatę i jeszcze nie zdarzyło mi się, żebym na przykład ubrudziła książkę czy coś takiego, więc nie, ja bardzo lubię jeść ogólnie. Czy jesteś wielozadaniowa? Potrafisz słuchać muzyki lub oglądać film w trakcie czytania? Nie, bo y, jak słyszę jakąś muzykę na przykład, to od razu chcę śpiewać, jak znam tekst, to tym bardziej. A filmu też nie umiem oglądać, bo no ja po prostu muszę się skupić na jednej rzeczy, a nie jak oglądam film i czytam książkę, to potem nie wiem, co się dzieje w książce albo nie wiem, co się dzieje w filmie. Ogólnie mam podzielną uwagę i mogę robić kilka rzeczy naraz, ale nie dotyczy to czytania książki. Szóste pytanie. Czy czytasz jedną książkę, czy kilka naraz? Zazwyczaj czytam jedną, ale tak jak na przykład teraz mam zaczęte chyba trzy, ale skupiam się na jednej. Po prostu jak któraś mi nie odpowiada, to zaczynam sobie kolejną i do tamtej później wracam. Ale zazwyczaj skupiam się tak na jednej, żeby przeczytać od początku do końca. Kolejne pytanie. Czytasz w domu czy gdziekolwiek? Mogę czytać gdziekolwiek, lubię czytać w domu, lubię czytać, nie wiem, na przykład jak jadę autobusem albo samochodem. Lubię też bardzo czytać na świeżym powietrzu, no chociaż teraz pogody nie ma za bardzo, już zimno się <laughs> zrobiło. Ale tak, czytam i w domu, i gdziekolwiek.
Kolejne pytanie, czytasz na głos czy w myślach? Czytam w myślach, nie wyobrażam sobie czytać na głos. Bardziej bym się skupiła na swoim głosie niż na tym, co czytam. Mam takie wrażenie. Kolejne pytanie, czytasz, czy czytasz naprzód, poznając zakończenie, pomijasz fragmenty książki? Yy, czasami mi się zdarzyło czytać, na przykład przeczytać ostatnie zdanie w książce, ale bardzo rzadko. Ja tak samo nie czytam opisów z tyłu książek, bo kilka razy zdarzyło mi się już po prostu, że z tyłu w opisie był spoiler. No i później zabrało mi to frajdę z czytania. Pomijasz fragmenty książki. Yy, to też zależy. Rzadko mi się też to zdarza, chyba że są jakieś bardzo długie, nudne opisy czy coś takiego, to wtedy tylko tak przelecę mniej więcej wzrokiem, ale zazwyczaj czytam wszystko. I ostatnie pytanie, czy zginasz grzbiety książką? Nie, chociaż muszę przyznać, że kiedyś mi się to zdarzało. Tutaj na przykład to jest moja pierwsza książka chyba, którą sobie kupiłam i to jest Gwiazd naszych wina i tutaj złamał mi się grzbiet. Tak samo w Harrym Potterze w całej serii mam powyginane grzbiety, bo, ale to też nie jest do końca moja wina, bo pożyczałam tę serię wielu osobom i one nie szanowały tych książek tak, jak ja bym chciała. No i tak, niestety bardzo zniszczona jest ta seria, ale chcę sobie zebrać ją po angielsku i tej serii już nikomu nie pożyczę, tylko ona będzie taka, wiecie, na ołtarzyk z Harrym Potterem. I tak, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie. I tak sobie myślałam, że filmiki będą się pojawiać co środę. Nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeszcze się na Instagramie też zapytam, bo miały się pojawiać w niedzielę, ale no jak teraz były święta i tak dalej, to nie miałam kiedy usiąść i nagrać tego filmu, więc mam nadzieję, że środa to będzie taki idealny dzień, środek tygodnia. I tak, dziękuję Wam za oglądanie i do następnego.